Gościem mojego wywiadu jest senator e, Rzeczypospolitej Polskiej, pan Piotr Gruszczyński. Witam pana.
Witam serdecznie.
W dniu dzisiejszym jestem u pana, e, rozmawiam z jakiegoś czasu z parlamentarzystami, z radnymi, jakoś nie mieliśmy okazji wcześniej się spotkać z uwagi też na, na takie sprawy typu, że i pan ma dużo obowiązków, my też mamy dużo obowiązków, ale rad jestem, że dzisiaj, w dniu dzisiejszym możemy porozmawiać. Chciałbym z panem przeprowadzić wywiad taki luźny na temat, dotyczył będzie tego, że jakby kampania wyborcza już ruszyła z kopyta, no bo widać to w mediach, tych takich szeroko, w szerokim pojęciu masowego przekazu. Ruszyła też w internecie. No i tak chcieliśmy porozmawiać, z tego co wiemy, wypowiadał się pan dla Radia Plus, jeżeli nie przekłamałem, Radio Gniezno, no, dla Radia Gniezno.
Radio Gniezno.
Będzie pan startował na kolejną kadencję jako senator.
Tak.
Wiemy też, że pana kontrkandydatem w staraniach o fotel senatorski będzie przewodniczący Rady Powiatu Zdzisław Kujawa.
Tak, na pewno jest to przeciwnik poważny, a dowodem tego są jego bardzo dobre wyniki, które uzyskiwał do Rady Powiatu, bo z tego co pamiętam, chyba po aktualnym prezydencie Jacku Kowalskim uzyskiwał drugi wynik. No to budzi szacunek i bezsprzecznie będzie to silna kandydatura, aczkolwiek moim zdaniem, jeżeli te wyniki sondażowe się utrzymają, bo one mają jednak duży wpływ, szczególnie jeżeli chodzi o Senat, na ten ostateczny wynik, jeżeli te wyniki się utrzymają, to myślę, że Zdzisław Kujawa nie jest chyba faworytem. Tak, tak sądzę, że tu jednak kandydaci Platformy i PiSu stoczą ze sobą bój, ale to życie pokaże.
No ja rozumiem, że to jakby ta batalia jest ciężka i dużo pracy was czeka, bo, bo jest o co walczyć. Jakby karty się już powoli, niektóre opcje polityczne je odkrywają. Niektóre karty po prostu już zostały, czy jakby można powiedzieć pionki na szachownicę poustawiane. Wiem to z przekazów medialnych, tych takich już bardziej, no powiedzmy, poważnych. Ja mam takie wrażenie, że nasz przewodniczący Rady Powiatu, bo chodzę na sesję Rady, w wizerunku takim tym, powiedzmy, partia polityczna to jest taka organizacja, która dąży do zdobycia i utrzymania władzy. To jest taka jakby definicja. No bo tak, no tak, celem, ale partia polityczna w definicji sama w sobie, no to jest prawidłowa definicja partii politycznej.
Celem polityki jest zdobycie władzy.
Do czego dąży? Dąży do tego, że y, pokazywanie tego całego image pana Zdzisława Kujawy nie do końca jest jakby mm, takie, jakie być powinno. A dlaczego? No, chodzę na rady sesji powiatu i muszę pana senatora zaskoczyć, że mm, zachowanie pana Zdzisława Kujawy niejednokrotnie Budzi obawy z uwagi na to, że rzuca inwektywami w radnych. Zdarzało mu się, jest to publikowane na łamach naszego portalu. My nie boimy się, skoro są sesje nagrywane, my sami nagrywamy dźwięk i obraz. Podważa na przykład wiarygodność oponentów, czy to z PiSu. No tutaj chodzi o konkretny przypadek akurat. Dotyczyło to radnego Makochońskiego, gdzie padły słowa, że radny Makochoński ma A D H D, a druga sprawa też są takie niepokojące jakby wypowiedzi co niektórych innych czołowych naszych gnieźnieńskich polityków tej sceny politycznej, gdzie na przykład mówi się, że pani dyrektor szkoły musi uważać na słowa, bo musi sobie przypomnieć, kto jej daje na chleb. Ja mam takie pytanie, czy takie wypowiedzi, już pomijając jakby wypowiedź tego chleba i tej pani dyrektor, ale jakby wracając do pana Zdzisławy Kujawy, bo o nim rozmawiamy, no bo chciałby wejść na te duże salony, tak? No bo z przewodniczącego Rady Powiatu wchodząc na duże salony, to wydaje się, że ma jakby szerokie ambicje, ale czy te ambicje czasem nie przedkładają się, że ja uważam, że on chyba nie jest do końca przygotowany i jakby pan senator ocenił takie zachowanie przewodniczącego Rady Powiatu, który niejednokrotnie pokazuje na tej sali, na tej sesji, że to on rządzi, podnosi głos na radnych, rzuca takimi inwektywami, jakimiś dziwnymi spostrzeżeniami. Czy to przystoi człowiekowi, który za chwilę będzie się ubiegał o prestiżowy i poważny fotel, bo fotel senatora, no powiedzmy sobie, jest równie ważny jak i parlamentarzysty, posła. Nawet zdarza się, że niejednokrotnie ważniejszy, bo pewne projekty ustaw tak naprawdę muszą być przez was rozpatrzone i pozytywnie jakby zatwierdzone, po czym one wracają do, do Sejmu. No i, i ta praca w tym parlamencie dwuizbowym wasza i parlamentarzystów Sejmu, no ona się po prostu dopełnia i bez waszej roli ten proces legislacyjny tak naprawdę nie istniałby.
To znaczy tak, to co pan w tej chwili mówi, jest dla mnie zaskoczeniem i ja przyznaję, że w poprzedniej kadencji samorządowej miałem tą przyjemność, że wielokrotnie brałem udział w sesjach Rady Powiatu czy Rady Miasta. Natomiast ze względu na zwiększoną ilość obowiązków, rzeczywiście ta moja aktywność na sesjach zdecydowanie jest mniejsza. Ja chyba byłem tylko na jednej sesji Rady Powiatu, tej pierwszej, gdzie kształtował się zarząd w starostwie powiatowym i trudno mi jest odnieść się do, do tych spostrzeżeń, o których pan mówi, bo ja nie byłem tego świadkiem, nie chciałbym oceniać czegoś, czego sam nie zobaczyłem, nie dotknąłem. Natomiast co do startu Pana Kujawy czy kogokolwiek innego. To są decyzje partii. Zresztą jednomandatowe okręgi wyborcze do Senatu spowodowały, dzisiaj powodują to, że w zasadzie nie trzeba być w ugrupowaniu politycznym, można wystartować jako niezależny i każdy rzeczywiście tutaj ma tego rodzaju prawo, ale to tak naprawdę to wyborcy z-, z-, zadecydują, kto będzie miał zaszczyt, żeby w tych ławach usiąść i podejmować ważne decyzje na następne cztery lata dla, dla kraju.
No bo wiemy, że wybory w trybie jednomandatowym są bardzo spersonalizowane, czyli tak naprawdę to idziemy głosować na twarz. Gnieźnianie oddadzą swój głos nie tyle na opcję polityczną, co na osobę, do której mają zaufanie.
Dlatego rzeczywiście będziemy mieli w Gnieźnie, no nie tylko w Gnieźnie, ale to ja myślę, że to głównie kierujemy jakby dzisiejszą rozmowę do Gnieźnian, będziemy mieli bardzo ciekawą sytuację, ponieważ y, y, obok tego, że dojdzie do pewnej rywalizacji ugrupowań politycznych, jeśli, jeśli chodzi o Senat, tutaj będziemy mieli rywalizację bezpośrednio osób, za którym stoją określone twarze, tak? Czyli jak dzisiaj już wiemy, Lewicę będzie reprezentował Zdzisław Kujawa. Wszystko wskazuje na to, że Platformę Obywatelską, moją osobę, nie znam jeszcze kandydata PiSu. Myślę o tych ugrupowaniach, które mocno są zaznaczone na scenie politycznej, jeżeli chodzi o te wyniki sondażowe, bo one pewnie będą miały jakiś czynnik decydujący. Nie potrafię powiedzieć, kto będzie reprezentantem, jeśli chodzi o P S L, aczkolwiek nie przewiduję, żeby akurat reprezentant tego ugrupowania mógł odnieść jakiś znaczący sukces w walce o, o izbę do, do, o, o, o miejsce w Izbie Senackiej, bo tutaj rzeczywiście jest dużo trudniej w mojej ocenie osiągnąć ten pozytywny wynik, a dowodem tego niech będzie to, że na przestrzeni wielu lat jako przedstawiciel Gniezna no jestem tym pierwszym reprezentantem w Senacie, a dla przykładu w Sejmie mieliśmy no, tych nazwisk już sporo.
Miejsce w Izbie. Następne pytanie, jakby dalej drążące kwestię potrzeby dostania się do, do Izby Senackiej. No wiąże się to z kosztami, jak to mówi ustawa o finansowaniu partii politycznych, fotel senatora, ja tak może kolokwialnie to nazwę, na potrzeby wywiadu. Fotel senatora czy fotel parlamentarzysty sejmowego, no wiąże się z kosztami. Powiedzmy tak, że senacki mandat to jest koszt rzędu stu tysięcy złotych. Mam takie dziwne wrażenie, czy pan Zdzisław Kujawa jest przygotowany finansowo na tak duże obciążenie finansowe, bo wiemy, że później po jakby zdobytym mandacie w ramach tego subwencjonowania e, tych, tych, tych pieniędzy, tak, no jakby koszty są zwracane dla partii politycznych, tylko że no, te pieniądze trzeba wydać, nie?
To może tak, ja nie do końca wiem, jak to wygląda w S L D, ale odniosę się do tego, jak to jest w Platformie. I, i chcę się odnieść jakby do konkretnych liczb ja, ja, na bazie moich doświadczeń. Otóż cztery lata temu, kiedy startowałem do Senatu, koszt mojej kampanii wynosił około dwudziestu pięciu tysięcy. Czasami mi się zdarza w ostatnich miesiącach słyszeć takie sygnały, że to, co robią politycy, jest elementem kampanii. I moja odpowiedź jest następująca. Kampania zaczyna się w momencie, kiedy wygrało się wybory. Ona, ją się prowadzi przez cztery lata. Ja sobie nie wyobrażam, że można o-, odnieść sukces, jeżeli nie jest zaangażowanym się przez cztery lata w działalność tą, która związana jest z mandatem, tak? Dlatego ja nie uciekam od tego, że ja nie prowadzę kampanii, że, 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 że tak naprawdę kampania będzie za miesiąc, za dwa czy za pół roku. Ona się toczy od samego początku i dlatego y, też uważam, że podobnie jest w samorządach. Kończą się wybory samorządowe i ten, kto jest liderem, musi mieć pewną koncepcję, w jaki sposób poukładać to wszystko, żeby odnieść następny sukces za cztery lata. Jeżeli ktoś nie buduje pewnej wizji w odniesieniu strategicznym na wiele lat, to myślę, że jest, jest skazany na, na porażkę. I teraz tak, wracając do y, kampanii, do, jeśli chodzi o Senat, być może są parlamentarzyści, y, raczej ja też mam taką wiedzę, którzy wydają pieniądze porównywalne do tych, o których pan w tej chwili powiedział. Y, trudno mi się też odnieść co do konkretnej osoby pana Zdzisława Kujawy, bo nie wiem, jakie on ma plany, czy ten start traktuje jako bardzo ostry element gry, jako ostry element w wyścigu, tak?
Czy mam wrażenie, że S L D podchodzi do tego, że wiedzą z góry, już nawet zakładają, że będą zwycięzcami i w związku z tą jakby maksymą tej takiej twardej amerykańskiej demokracji, to gdzieś chyba się tak można śmiało powiedzieć, zdefiniować, że gdzieś tam po drodze takie hasło się w nich rodzi, zwycięzca bierze wszystko. I mam takie wrażenie, że oni to wszystko chcą tutaj w Gnieźnie, co jest do wzięcia, zabrać.
Ale mówi pan o podwórku samorządowym czy tym parlamentarnym?
No teraz mówimy o wyborach parlamentarnych, więc mówię o parlamentarnych, samorządowe jakby można zostawić jeszcze to.
Parlamentarnym. Mnie osobiście się nie wydaje, żeby akurat Lewica dzisiaj mogłaby być na ten moment taką siłą, która jest w stanie wziąć wszystko. Raczej to jest wariant mało prawdopodobny. Myślę, że biorąc pod uwagę jakby sytuację w Polsce, dzisiaj są dwie partie, które toczą tak naprawdę ten prawdziwy bój o władzę. To jest PiS i Platforma Obywatelska. Być może będzie taka sytuacja, że S L D będzie języczkiem uwagi do stworzenia większości. Być może.
Tak.
Aczkolwiek nie, za-, nie należy zapominać o P S L-u, który jest w miarę wygodnym partnerem i w miarę wygodnym partnerem i może być wygodnym partnerem do każdej ze zwycięskich partii.
No lojalnym, lojalnym koalicjantem.
W mojej ocenie dzisiaj S L D tak naprawdę walczy o dobry trzeci wynik. Ja, ja, ja to tak oceniam. A jeśli będzie inaczej, a to jest niewykluczone, że tak się może stać, ponieważ do wyborów mamy jeszcze około pół roku i tu może dużo rzeczy się wydarzyć.
Y- Czy powiedzmy tak, jako dziennikarz, no mam przyjemność jakby chodzić na wszelkiego rodzaju eventy, konferencje, eventy w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu, już nie będę tutaj wymieniał, ale niepokoi mnie fakt, bo na przykład jeżeli chodzi o osobę pana senatora, czy w moim nie, domniemaniu, no, praca polityka, senatora czy posła polega na, jakby na ciężkiej pracy. Czy ta ciężka praca polega tylko na pokazywaniu się na, na przykład jeżeli w jednym dniu są trzy, cztery jakby wydarzenia, czy to ta ciężka praca polega na tym, że się człowiek pokazuje na tych wszystkich wydarzeniach, żeby afiszował swoją jakby osobą na zdjęciach, przekazach medialnych, czy jednak polityk tak bardzo znaczący powinien